Pan Bóg stworzył nas równymi, tak? Jestem zły, brutalny i nikczemny. Nie mogę psuć swojego wizerunku. Podoba ci się moja żona, co?
Szefie, ja...
Co, nie podoba ci się?
Делать.
Spokojnie, Andrzeju, tu chodzi o zasady. Wiem, co sobie o mnie myślisz. I masz rację. Jak nie zniszczę kilku ludzi, to nie siadam do obiadu. Nie mam wtedy apetytu. Musimy być teraz dużo bardziej ostrożni.